Hello, z tej strony PG, a oto kolejny odcinek Miejskich Legend Gier, serii, w której omawia się internetowe legendy związane z grami. Więc czemu jest tu słowo miejskie? <laughs> Nie wiem. Ładnie brzmi i tyle. Ale nie o to się rozchodzi. W dzisiejszym odcinku powrócimy do upiornych, niewyjaśnionych i tajemniczych spraw, które to totalnie nie są tajemnicze i niewyjaśnione, ponieważ ja postaram się je wyjaśnić w tej oto serii. Więc tak. Minecraft. To słowo jest bardzo znane, czyż nie? Pewnie dlatego, że za nim kryje się bardzo kanciasta, a jakże to świetna gra. I tak, gra jest świetna, ale fandom przepełniony pięciolatkami jest często nie do zniesienia, ale nieważne. Jednym z uroków Minecrafta jest fakt, że świat gry jest tak ogromny i że możemy w nim robić, co nam się żywnie podoba. Jeżeli chcesz zrobić dom z piasku, to proszę bardzo. Jeżeli chcesz poeksplorować jaskinię i znaleźć jakieś surowce, to droga wolna. Jeżeli chcesz podpalić otoczenie używając do tego lawy przechowywanej w wiadrze, czemu nie? I tak nawiasem mówiąc, to jest moje ulubione zajęcie w grze, poza zabawą w survival z mobami, która to polega właśnie na zabawie z lawą. Jestem okropnym człowiekiem. Jednak cała zabawa może zostać zepsuta właśnie przez moby w postaci tych cholernych creeperów albo tamtych pierdzielonych endermenów. Tylko spójrzcie na to coś, które zostało żywcem zerżnięte ze Slendermana. Nie cierpię tych potworów i zawsze upewniam się, żeby umierały jako pierwsze w lawie. No ale niestety ich umiejętność teleportacji nie zawsze na to pozwala. Czy już wspominałem, że nie lubię tych śmierdzieli? Pewnie nie, więc wspomnę, że ich nie lubię. Ale jednak w świecie Minecrafta rzekomo istnieje jeszcze jedna wrogo nastawiona postać. Nie licząc oczywiście tych wszystkich szkieletów i innych potworków, które chcą po prostu nas zabić albo powkurzać. A ta postać zwie się Herobrine, czy Herobrine, czy cholera wie jak się to imię wymawia, ale ja będę na niego mówił Herobrine i tyle i jak chcecie możecie mnie poprawić, ale mnie to nie obchodzi. Herobrine brzmi po prostu najlepiej. I to właśnie na tym chciałbym się dzisiaj skupić. Więc kim albo czym jest ten cały Herobrine? Zapewne się zastanawiacie, bądź już wiecie, ale muszę wprowadzić jakoś ten temat, więc spokojnie.
Herobrine jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych minecraftowych ikon. Rzekomo pojawia się w światach gry i prześladuje graczy, robiąc upiorne rzeczy, jak na przykład wpatrywanie się na takowego z daleka, albo jeżeli mu się zechce, może także próbować zastawić przeróżne pułapki na gracza, bądź teleportować się za nim i zabijać go osobiście, oczywiście w świecie gry. Warto także zwrócić uwagę na jego wygląd. Otóż jeżeli rzuci się na niego okiem ogólnikowo, to wygląda on tak samo jak domyślna skórka, czyli ten cały Steve, czy jak mu tam. Jednak jeżeli przypatrzy się na jego twarz, to będzie można z łatwością zauważyć u niego brak tęczówek. Co za oryginalny design. Wszystko zaczęło się od niewinnego obrazka z rzekomym Herobrine'em oraz załączoną razem z nim historią opublikowaną na 4chanie. Oczywiście, jak to bywa w miejskich legendach gier, mam zamiar przeczytać właśnie tą historię, tym bardziej dlatego, że nie jest to zbyt długi tekst i jedziemy. Niedawno rozpocząłem grę na nowym świecie Minecraft w trybie pojedynczego gracza. Wszystko wyglądało normalnie, zacząłem ścinać drzewa i stworzyłem stół warsztatowy. Zauważyłem, że coś poruszyło się w gęstej mgle. Nawias. Mam słaby komputer i muszę grać na małej widoczności. Nawias. Sądziłem, że to krowa i rozpocząłem pościg za nią, aby zebrać skórę potrzebną na zbroję. Jednak to nie była krowa. Patrzyła na mnie inna postać z domyślną skórą, lecz jej oczy były puste. Nie widziałem dymku z nikiem i dwa razy się upewniłem, że nie jestem w multiplayerze. Nie stał długo, popatrzył na mnie i uciekł w mgłę. Zacząłem go gonić z ciekawości, ale zniknął. Kontynuowałem grę dalej, nie wiedząc co myśleć. Kiedy odkrywałem świat, napotykałem rzeczy, które nie mogły zostać stworzone przez generator map. Tunele 2 na 2 w skali, małe, idealne piramidy z piasku na oceanie, drzewa ze ściętymi liśćmi. Ciągle wydawało mi się, że widzę innego, w cudzysłowie, gracza w gęstej mgle, ale nigdy nie byłem w stanie przyjrzeć się mu lepiej. Próbowałem zwiększać zasięg widzenia zawsze, kiedy go tylko zauważyłem, ale to nic nie dawało. Zapisałem mapę i udałem się na fora, aby sprawdzić, czy ktokolwiek inny spotkał pseudogracza. Nic jednak nie znalazłem. Stworzyłem więc własny temat, opowiadając o graczu i pytając się, czy ktoś miał podobne przeżycia. Post został usunięty w niecałe 5 minut. Spróbowałem znowu, jednak kolejny post został usunięty jeszcze szybciej. Dostałem prywatną wiadomość od użytkownika Herobrine, zawierająca jedno słowo. Przestań.
Nie przestanę, ty gnojku. Kiedy próbowałem wejść na profil tego użytkownika, wyświetlał się błąd 404. Nawias, nie znaleziono strony, nawias. Dostałem maila od innego użytkownika. Twierdził, że moderatorzy czytają wiadomości użytkowników i bezpieczniej będzie kontaktować się przez maila. Deklarował, że też widział tajemniczego gracza i jest mała lista innych użytkowników, którzy również go widzieli. Ich światy są zaśmiecone przez budowlę tamtego gracza. Minął miesiąc, od kiedy dostałem tamtą wiadomość. Kilka osób, które widziały tego gracza, zaczęło szukać informacji o Herobrine'ie i dowiedzieli się, że ta nazwa była często wykorzystywana przez gracza ze Szwecji. Po dalszym gromadzeniu informacji okazało się, że to brat Notcha, twórcy gry. Osobiście wysłałem do niego maila z pytaniem, czy miał brata. W odpowiedzi dostałem krótką wiadomość. Miałem, ale nie ma go już z nami. Nie widziałem tajemniczej postaci od czasu pierwszego spotkania i nie zauważyłem żadnych zmian w świecie poza moimi własnymi. Zrobiłem zrzut ekranu, kiedy go zobaczyłem po raz pierwszy. Jest to jedyny dowód na jego istnienie. Ach, cóż za historia pełna przygód. No ale jako że pasta jest aż tak krótka, to można się było tego spodziewać. A sama w sobie nie jest niczym nadzwyczajnym. Ot jakiś koleś wypisuje to, co zobaczył w grze oraz jego próby zakomunikowania tego na forach. Właśnie dlatego, że tekst nie był niczym nadzwyczajnym, nie uzyskał zbyt dużej uwagi na 4chanie. Więc co ja myślę o tej całej sprawie? Chociażby to, że Herobrine to jedna wielka mistyfikacja i nie istnieje. Już widzę tych wszystkich ludzi, którzy będą mi wmawiać, że nie wiem nic o Minecrafcie i że sami zobaczyli Herobrine'a, kiedy stawiali jakieś klocki w trybie jednoosobowym, po czym zaraz 50 innych osób zacznie odpisywać, że spotkali go w zupełnie innych okolicznościach, jak na przykład stawianie klocków w multiplayerze, albo że sami próbowali go przywołać i im się udało, po czym ten drań kompletnie zniszczył ich świat i to było straszne i ble. Jestem także w 100% pewien, że większość, jak nie wszystkie tego typu wiadomości będą miały mnóstwo błędów ortograficznych oraz stylistycznych, co tylko spowoduje, że będę śmiał się czytając te bzdury. A dlaczego to są bzdury? Bo nigdy nie było Herobrine'owych plików w tej grze, ani żadnych NPC-ów, którzy zachowywaliby się w ten sposób tak jak on. Chyba że mowa tu o tym całym Endermanie, który pojawił się po tej całej aferze z Herobrine'em, o ile mi wiadomo i o ile się nie mylę. Po prostu, żeby coś było w grze, to musi to zostać zaprogramowane i musi po tym pozostać jakiś ślad. A po Herobrine'ie nie ma niczego, żadnego kodu, żadnego niczego, nic a nic, nawet nie ma po nim żadnej skórki. Jednak mam dwie teorie poruszające te bzdety oraz historyjki na jego temat.
Pierwszą z nich jest to, że takowe osoby po prostu kłamią tylko po to, by ludzie dalej wierzyli w ten mit. Oczywiście mogą pokazywać przeróżne, że to tak nazwijmy, dowody podtrzymujące logiczność tego, co wypisują. Jednak problem w tym, że ja też mogę sobie zrobić screena i wkleić Herobrine'a gdzieś za drzewem, albo poprosić kogoś, żeby zmienił swojego skina na tego Herobrine'owego, porobił jakieś durnoty w stylu rozwalania wszystkiego, czego się tylko da, a ja w międzyczasie mógłbym nagrać filmik. No i proszę bardzo, w ten sposób ja też mogę spreparować swoje dowody. Właśnie problem w tym, że w sieci krąży tyle potencjalnych screenów, tyle potencjalnych filmików i nawet sposobów na przywołanie tej cholery, że po prostu można się w tym wszystkim zatracić. A ja kisnę w szczególności wtedy, kiedy widzę te wszystkie dzieci, które próbują udowodnić istnienie Herobrine'a, co świetnie pokrywa się z moją drugą teorią. Chodzi tu o to, że takowy jegomość ma zwykle od 4 do 13 lat i wypisuje wszędzie, że go naprawdę widział, że się strasznie bał, oh my god, proszę nie róbcie tego samego błędu co ja. Mimo tego, że taki dzieciak jest święcie przekonany, że widział tego nieistniejącego ducha, to tak naprawdę został nabrany. Wiem coś o tym, bo oglądam filmiki, na których ludzie przebierają się za Herobrine i straszą dzieci w Minecrafcie, a owe wrzeszczą i płaczą, co jest bardzo fajną zabawą i w sumie wyjaśnia te błędy ortograficzne. No ale mimo tego, że sami twórcy Minecrafta przyznali, że nie ma niczego takiego jak Herobrine, to te dzieci wciąż w to wierzą. A skoro mowa o trollowaniu, Herobrine tak naprawdę został rozpowszechniony przez wydarzenia na streamie jednego z członków Brocrafta, czy jak się to tam zwie. Materiał ze streama niestety zaginął w czeluściach internetów, ale sam streamer przyznał, że to był tylko żart, no i widać, że był całkiem udany, skoro teraz oglądacie ten filmik na temat Herobrine'a. A co z tym najbardziej ufnym źródłem informacji? Cóż, sam Notch nie miał żadnego zmarłego brata. On sam powiedział, że Herobrine'a nigdy nie było w Minecrafcie i nie będzie. Ale co z tymi aktualizacjami, na których widniało, że Herobrine został wywalony kompletnie z gry? To nic nie znaczy. Twórcy sobie po prostu robili jaja. Jedyną metodą, dzięki której można go spotkać, są tylko i wyłącznie mody. A to się nie liczy, ponieważ gracze tworzą je sami. Więc proszę bardzo, oto moje 5 groszy na ten temat. Chociaż szczerze przyznam, że sama idea takiego Herobrine'a jest całkiem spoko i myślę, że ma swoje miejsce razem z tymi cholernymi endermanami, innymi tego typu straszakami. Po prostu Minecraft jest pełen upiornych stworów, które pragną nas doszczętnie rozwalić. Więc czemu i nie zrobić miejsca dla Herobrine'a?
No ale niestety jego miejsce znajduje się w naszej wyobraźni oraz w kłamstwach wystraszonych ośmiolatków świeżo po trollu. To był PG. Do następnego razu!